Witajcie, dzisiaj przedstawimy wam taką bardziej skondensowaną recenzję, którą obiecaliśmy jakiś czas temu.
Tak, mowa będzie o grze Pillars of Eternity, grze, która miała bardzo, bardzo, bardzo pozytywne przyjęcie. Niektórzy twierdzą, że wręcz, wręcz za bardzo. Jest to projekt crowdfundingowy.
Zebrali chyba ze 4 miliony dolarów, 3,9 dokładnie.
No, nie jestem pewien, jaka była dokładnie liczba. W każdym razie była to kwota dość, dość znaczna. Za produkcję jest odpowiedzialne studio Obsidian, czyli no, nie są to amatorzy, tak? Są to ludzie, którzy znają się na rzeczy. Główne założenie tej produkcji to był powrót do takich korzeni komputerowych gier RPG w stylu Baldur's Gate, czyli gier opartych na silniku Infinity. No i można powiedzieć, że w dosyć dużym stopniu to zostało zrealizowane. Jak na produkcję crowdfundingową przystało, jest no, pewien zauważalny spora ilość niedociągnięć takich, którymi gra się borykała, szczególnie w momencie wydania. Było kilka naprawdę poważnych bugów, natomiast one w miarę systematycznie zostawały wyeliminowane. Natomiast no, dalej mimo wszystko ma się wrażenie, że ten produkt jest jakby taki troszeczkę nie do końca skończony. Chociaż jak ostatnio się nad tym zastanawiałem, to być może to nie jest nawet kwestia tego, że to jest produkt crowdfundingowy, bo jak sobie pomyślę o niektórych grach takich naprawdę z gatunku AAA tak zwanych, czyli takich blockbusterów z wielkimi budżetami, to też często zdarzało się, że te gry jednak wychodziły takie troszeczkę jakby pod pewnymi względami niedokończone.
Zazwyczaj problemy z końcówką było, nie? Już po pewnym czasie zabawy pewne rzeczy były niedociągnięte do końca.
No, to jest kwestia jakby niektórych takich systemów, które w grze są wprowadzone i widać, że ktoś miał jakiś pomysł, ale ten pomysł dalej nie do końca został pociągnięty. Jeśli chodzi o oprawę graficzną i dźwiękową, to na uwagę na pewno zasługuje świetna muzyka.
Tak, jest genialna, naprawdę.
Muzyka naprawdę na mnie zrobiła duże wrażenie, chociaż po pewnym czasie jednak te kawałki stają się dosyć takie monotonne i mogą nużyć, ale momenty <laughs> są fajne.
No ale to o wszystkim tak można powiedzieć, prawda?
Nie no tak, no, ta muzyka jakby to co jest, jest bardzo dobrze wykonane, bardzo fajne, fajnie technicznie zrobione, natomiast no jakby mogłoby być troszeczkę jeszcze więcej tego.
No, głosy postaci są bardzo dobrze dobrane, miło się przynajmniej ich słuchało.
No głosy, głosy jak głosy, no tutaj no, są poprawne, tak? Natomiast muzyka moim zdaniem jakby się troszeczkę wybija na tle konkurencji, jeżeli można mówić o konkurencji w przypadku takiego tytułu. Oprawa graficzna widać, że jest bardzo mocno stylizowana na gry na silniku Infinity. Są prerenderowane tła i no, postaci nie są prerenderowane, tylko są to modele.
Te modele są, no cóż, nie bójmy się tego słowa, dosyć obrzydliwe, jak się im przyjrzeć z bliska. <laughs> Natomiast grając z takiej perspektywy izometrycznego rzutu baldurowskiego, nie są jakieś super rażące. No. Efekty specjalne są całkiem w porządku, to wszystko w ruchu jakoś tam wygląda. Nie jest to żaden szał ani nic, czym ta gra miałaby się jakoś super szczycić, ale też nie jest to najważniejsza część takiej produkcji, więc ogólnie oprawę chyba możemy uznać za udaną.
Udano. Nie musimy z bliska przyglądać się wszystkiemu.
<laughs> Tak, nie zbliżajcie kamery za bardzo, a będzie dobrze.
Chyba że chcecie popatrzeć na wodorosty w wodzie, jak to w dzienniku deweloperskim pani graficzka się wypowiedziała, że to duża część była właśnie tych map, to było dodawanie podwodnych obiektów pływających.
No, te mapy są takie dosyć nierówne, te tła, widać, że one były tworzone jakimś tam edytorem z klocków. Nie widać tutaj jakby takiego dużego jakby przyłożenia się do szczegółów i te mapy nie wyglądają, te tła nie są takie plastyczne, jak ja bym na przykład chciał. Widać w nich pewną taką sterylność charakterystyczną dla takich prerenderów.
Wszystko po to, żebyście się nie pogubili na tych mapach.
<laughs> No ale mówię, no nie jest, na pewno nie można powiedzieć, że oprawa jest jakaś zła, jest jakąś znaczącą wadą tej produkcji. No wiadomo, że zawsze pewnie może być lepiej, tak? No tutaj przyjmijmy, że jest to taki poziom wystarczający, no. Jeśli chodzi o sam świat gry i fabułę, to gra dzieje się w takim świecie troszeczkę dark fantasy, można to powiedzieć. No to jest, klimat jest jednak zauważalnie cięższy niż w przypadku na przykład Baldura, no bo, czy Icewind Dale, bo to jest chyba pozycja taka najbliższa, którą możemy porównywać.
No tak, zdecydowanie tam. Baldura. No tutaj grając tym Watcherem.
Nie jest tutaj tak bardzo w stylu heroic fantasy, cukierkowo, tylko no, ten świat jest taki troszeczkę mroczniejszy i ogólnie jest troszeczkę mniej w nim miło.
No nie jest miło, grając tym Watcherem i jakby mając możliwość oglądania dusz ludzi, także tych naszych founderów, którzy swoje postaci mogli umieścić w grze. No tam zazwyczaj te historie ich duszy są takie strasznie popaprane. Nie wiem, czy to...
No, przyznam się szczerze, że akurat tutaj, Adam, trochę może, nie wiem, wybiegłeś do przodu z tymi duszami, no bo o tym jakby jeszcze nie powiedzieliśmy. Ogólne jakby założenie, takie główna oś fabuły polega na tym, że jesteśmy sobie jakimś tam ziomkiem, który przyjechał do jakiejś tam krainy, mniejsza o szczegóły, i oczywiście na skutek jakichś tam splotu wydarzeń dostajemy taką możliwość, nie wiem, wglądu w duszę, kontaktowania się z duszami, czy zaglądania w duszę ludzi żyjących, czy kontaktu z duszami ludzi, którzy już umarli. No nie jest to jakieś super, super odkrywcze.
No ale pozwala to na szereg różnych zabiegów takich w dalszym prowadzeniu fabuły, które nie byłyby możliwe, gdyby nie taka umiejętność.
No mi się podobało.
Stajemy się właśnie takim watcherem. Tak to w grze jest nazywane. Ludzie, którzy posiadają tę umiejętność. No i dalej staramy się rozgryźć, o co w tym wszystkim chodzi i kto nam to zrobił, po co i co z tym wszystkim dalej zrobić. W grze tworzymy oczywiście jedną postać, natomiast będzie nam towarzyszyć drużyna do 6 osób w sumie razem z nami. Drużynę tę można dosyć dynamicznie zmieniać, modyfikować. W grze jest 8 bodajże NPC-ów, takich nazwijmy to z własnym jakimś tłem fabularnym i questami pobocznymi, ale możemy też, co bardzo fajne, tworzyć sobie dowolne postaci, tak jak tworzymy własną postać w karczmie, w dowolnym momencie możemy sobie stworzyć jakąś dodatkową postać, jeżeli chcemy ją wcielić do drużyny, ponieważ ogólnie klas jest więcej niż tych NPC-ów.
To dodatkowo pozwala nam tworzyć nasze własne kombinacje drużynowe, prawda? Tam bardziej jakby techniczne, bardziej tam bojowe, albo takie, które są po prostu bardziej op, nie? <laughs>
No dokładnie. O fabule nie wiem, czy jest sens, żeby dalej mówić. Można powiedzieć, że jest taki jeden fajny, fajny smaczek, którego nigdzie jeszcze wcześniej nie było. To jest to, że w pewnym momencie tej fabuły zdobywamy własną taką twierdzę, którą możemy sobie rozbudowywać. Z nią się wiąże trochę jakby takich zadań pobocznych.
No tu Dragon Age się kłania.
Jest cały taki system jakby zarządzania tą naszą twierdzą. I widać, że ktoś miał fajny pomysł, ale tu właśnie się trochę objawia to, że ten pomysł jakby no nie został moim zdaniem dopracowany tak, jak powinien być. To znaczy ta twierdza jest, coś tam można ją odbudowywać, coś tam robić, ale tak naprawdę nie jest to jakiś specjalnie pasjonujący element tej gry. On sobie po prostu jest i tak naprawdę za dużo, za dużo z niego nie wynika. No ale na pewno fajnie, że w ogóle jest, zawsze jest to jakieś urozmaicenie.
Oczywiście im więcej, tym lepiej zawsze.
Questy są zrobione dosyć poprawnie, nazwijmy to, chociaż widać wyraźnie, że jest taki zauważalny podział na questy takie związane z główną fabułą, które zazwyczaj są bardziej dopracowane i jest też sporo takich questów, nazwijmy to zapychających, czyli bardzo uproszczonych questów na zasadzie pogadaj z gościem, on ci powie, że o, ktoś mnie okradł i ty wtedy pójdziesz, spuścisz komuś łomot i przyniesiesz to, co on tam ukradł i to generalnie jest koniec całej filozofii.
<clears throat>
W grze nie ma jakiegoś specjalnie skomplikowanego systemu moralności, przynajmniej nie tak jak na przykład znany z produkcji BioWare, taki system typowy dzielący nasze uczynki na dobre i złe. Jest jakiś tam system pewnych takich, nazwijmy to, postaw, cech charakterów, ale też nie za wiele tak w praktyce z niego wynika. Być może to i nawet lepiej, bo przynajmniej nie czujemy się pod presją, żeby podejmować jakieś konkretne działania i jakby trzymać się już ich do końca gry.
Jeśli chodzi o samą mechanikę tworzenia postaci, no to tutaj widać, że twórcy chcieli odejść od tego systemu klasycznego opartego na dedekach, na przykład z Baldura czy Icewind Dale. Postawili na jakieś takie autorskie rozwiązanie, które jest takie no dosyć dziwne. Założenie ogólne jest takie, żeby nie było statów, które są bezużyteczne. Każda statystyka ma być przydatna dla każdej klasy postaci, każdej profesji. Tych klas profesji jest chyba 11, tak? Dobrze pamiętam?
Oj, chyba tak.
Mniejsza o liczbę. No, można powiedzieć, że są one w większości ciekawe, są niektóre bardziej ciekawe, niektóre mniej ciekawe, ale ogólnie te klasy są pomyślane fajnie, mają jakieś tam swoje ciekawe niuanse, ciekawe mechaniki. Na tyle, że no, mając ograniczenie 6 osób, często nie jesteśmy się w stanie zdecydować na to, kogo mamy zabrać ze sobą, bo chciałoby się każdą klasą pobawić. No i ten system tych statystyk jest no do mnie nie do końca przemawia, to znaczy on do mnie nie przemawia na poziomie takim jakby tego, czy ma on sens z punktu widzenia tego świata, tak? Na przykład statystyka Might odpowiada równocześnie za siłę czarów maga, jak i za siłę, ogólnie za każdy damage, jaki zadaje, niezależnie od tego, czy będzie puszczał, nie wiem, strzały z łuku, czy firebole będzie puszczał, czy będzie nawalał dwuręcznym mieczem.
No to prawda.
I to jakby taki troszeczkę mój wewnętrzny sprzeciw powoduje, natomiast no, nie można powiedzieć, że ten system jest zły i niepraktyczny w samej grze. No, idzie się do niego przyzwyczaić, nie jest to rozwiązanie idealne, ale nie jest to też jakiś game breaker, także tutaj.
No tak, każdy system fabularny ma zawsze swoje wady. Nie wiem, czy na przykład widziałeś kiedyś jakiś system, który by najbardziej ci odpowiadał, bo dedeki też nie były.
Nie no, oczywiście, nie no, ja nie jestem jakimś specjalnym fanem dedeków, ale no, oczywiście, że są systemy, które mi odpowiadają. Bardzo mi na przykład odpowiadał system w Falloutie 2, no. Mimo iż są tam, załóżmy, rzeczy, można się pozbyć pewnych statów, ale moim zdaniem to nie jest wada, bo dla mnie to nie jest jakieś nienaturalne, że na przykład jak ktoś jest barbarzyńcą, to nie musi mieć wysokiej inteligencji.
No.
No to oczywiście problem pojawia się wtedy, kiedy na przykład jakiś stat dany jest tak przypakowany, że każdy musi go mieć jak najwięcej, no ale to już jest inna kwestia, na przykład inteligencja w Wastelandzie.
Nie, jasne. <laughs>
Ale to już jest jakby drugie ekstremum. No, system jest jaki jest, można byłoby go zrobić pewnie jakoś lepiej, jakoś ciekawiej, ale też jest całkiem, całkiem w porządku i jak najbardziej da się go używać.
System walki może, skoro już jesteśmy przy mechanice, jest bardzo zbliżony do tego baldurowego, czyli taktyczna taka walka z aktywną pauzą. Jest...
Z możliwością ustawiania swoich własnych ustawień, prawda, drużyny.
Znaczy jak to ustawień?
No, chodzi mi o, jak to się mówi, formacji, tak.
Formację? No tak, no z tym, że formacja zbyt dużego znaczenia nie ma, no bo nie poruszasz się tylko w zasadzie poza walką, więc to jest kwestia jakby początkowego ustawienia tych wszystkich postaci. Mechanika agro jest dosyć, dosyć sensowna, chociaż czasem nie zawsze można się w niej połapać, szczególnie na początku. Jest taki system engagement, który pozwala wiązać walką przeciwników, którzy przechodzą obok postaci, więc ma sens na przykład zastawianie drogi tankami, ale no, nie zawsze działa to tak, jakbyśmy chcieli, szczególnie, że głównym chyba winowajcą będzie tutaj ten tragiczny pathfinding.
No tak, to jest faktycznie.
Jednostki, szukanie drogi do celu działa dosyć dziwnie. I nasze jednostki też czasem przestają walczyć, mimo iż wydamy im jakiś rozkaz. No, nie działa to perfekcyjnie, natomiast też no, jesteśmy w stanie jakoś to ogarnąć, tak? Nie ma tutaj jakiejś tragedii. No to jakby wychodzi znowu to, że ta gra jest pod pewnymi względami troszeczkę niedopracowana. Tak samo ilość jednostek i w połączeniu z szybkością, z jakimi się poruszają. Nie wiem, w ogóle ja mam takie wrażenie, że używanie skilli powinno być troszeczkę przyspieszone względem poruszania się jednostek.
I zadawania ciosów.
Tak, no, na przykład jak próbujesz jakieś AOE rzucić, to po prostu zanim ten twój mag rzuci to AOE, to już sytuacja na polu walki się zmienia tak diametralnie, że czasem trzeba być prekognitą, żeby w kogoś trafić jakimś fireballem.
Jasne, no tak. To był spory problem dla mnie przynajmniej.
No, ale mimo wszystko jednak ten system stwarza wyzwania, pozwala się całkiem fajnie bawić. Na wyższych poziomach trudności trzeba sobie pokombinować często. I być może jest to też związane z tym, że w grze nie ma jakby nieskończonych surowców, nie ma respawnu, nie ma grindu. W zasadzie każdy surowiec, który znajduje się w grze od początku, jest skończony i nie podlega w żaden sposób się nie regeneruje, więc w grze jest z góry ustalona ilość złota, którą można zdobyć, z góry ustalona ilość expa, którą można zdobyć. I tutaj no, na początku to rodzi pewne obawy, ponieważ się zastanawiamy, czy w ogóle możemy sobie pozwolić, żeby coś kupić, a co jak mi będą później pieniądze potrzebne i nie będzie mnie stać.
Odwieczne pytanie, tak.
Natomiast w grze jest na tyle dosyć dużo różnych takich questów pobocznych i innych tego typu zadań, że stosunkowo szybko gromadzimy całkiem pokaźną ilość sprzętu, który możemy łatwo sprzedać. Mamy na szczęście nieskończony stash, w którym możemy składować niezliczone ilości oręża z hord zabitych wrogów.
Tak. To jest bardzo pomocne, bo.
I dosyć szybko już mamy w sakwie tyle kasy, że w zasadzie nie musimy się specjalnie przejmować finansami.
No kupcom nie kończą się pieniądze, jak kupują od nas. Więc to...
Tak, no to jest akurat dobre moim zdaniem, bo no być może można powiedzieć, że to troszeczkę jest takie nie bardzo, znaczy bardzo, no troszeczkę jest nierówne.
Może są tacy bogaci po prostu.
Znaczy nie, no chodzi mi, że nierówne jest jakby ten twój, nazwijmy to, przyrost kasy w kabzie, że na początku tak dusimy każdy grosz, a w pewnym momencie nagle patrzymy, o kurde, mam tyle kasy, że mogę sobie w zasadzie kupić wszystko od wszystkich, wszystko co jest ciekawe od wszystkich różnych merchantów, vendorów, NPC-ów w grze.
Rozumiem. Idę kupić zamek, nie? <laughs>
No tutaj jakby ja taki moment zauważyłem, no ale też jakby nie można powiedzieć, że jest to jakiś game breaker, tak? No, takie ograniczenie ma swoje plusy i minusy, jeżeli chodzi o tą ograniczoną ilość, nazwijmy to surowców umownie, w grze.
Ja na przykład lubię, jak że mam bardzo dużo pieniędzy i zazwyczaj mogę sobie wykupić wszystkie fajne przedmioty. To jest fajne, możesz potestować, prawda? Coś,
Nie no, wiesz, no nie, no jasne, wiesz, ja lubię grind na przykład, tak, no lubię.
A, to nie każdy lubi. To nie lubi.
No nie każdy lubi, wiesz, no nie każdy, nie, mało jest takich rzeczy, które każdy lubi. No mówię, to no, wiesz, no to są takie argumenty na przykład tych, którzy są za tym, żeby nie było tej regeneracji, tego respawnu, że jeżeli wszystko jest takie ograniczone, to jest takie dopracowane, co oczywiście jest jakieś absurdalne, bo przecież ani jedno do drugiego ma się zupełnie nijak. Można zrobić świetnie dopracowany jakiś generator losowych questów, który będzie tworzył fajne questy i można też zrobić badziewne questy, które będą niepowtarzalne.
Oczywiście.
Zresztą widać, że spora część questów w tej grze jest dziadowska, chociaż też trzeba grze oddać sprawiedliwość, że jest dużo questów fajnych, w których trzeba troszeczkę pokombinować. Są takie ciekawe wstawki fabularne, ilustrowane. Mi się kojarzą z takimi książkami starymi, chociaż też nie są to...
Tak, oczywiście.
Nie, ten element też mógłby być w wielu miejscach dużo bardziej dopracowany.
Ja myślałem, że ich więcej będzie. Po samym intrze, przejściu jakby tego i tam właśnie była jakaś pierwsza sytuacja, no to wydawało mi się, że to będzie ważna część dla rozgrywki, że tam część, duża decyzji będzie właśnie podejmowana na zasadzie tych kart, a potem tego praktycznie nie było.
Mhm. No. Tak, no jest dosyć rzadko spotykane i najczęściej do obsługi jakiegoś panelu takiego z puzzle zagadka typu czy coś takiego.
Tak. <laughs>
No.
Coś w tym jest.
System przedmiotów jest z jednej strony <laughs> słaby, z drugiej strony ciekawy. To znaczy podoba mi się to, że możemy modyfikować te przedmioty, że możemy je, to się nazywa enchanting, możemy im dodawać różne jakby właściwości magiczne za pomocą różnych tam składników, które sobie zbieramy podczas walki. Natomiast Cierpi troszeczkę na tym sama taka radość ze zdobywania lootu. Znaczy po pierwsze, loot, który zdobywamy, jest zazwyczaj dosyć losowy i mało ekscytujący. No nie jest to gra, w której, wiesz, wchodzisz do skarbca, widzisz jakąś skrzynię i ci zaczyna serce łomotać, że o, zaraz zdobędę jakiś super przedmiot wreszcie.
To prawda.
Tylko raczej otwierasz, o, no okej. Sporą część przedmiotów, nawet takich unikalnych, można by sobie stworzyć po prostu przez enchanting ze zwykłych, najgorszych przedmiotów.
Nawet najlepszych chyba w grze.
No jest kilka przedmiotów unikalnych, w których można sobie tworzyć, które mają jakby jakąś taką dodatkową swoją cechę unikalną. No ale nie ma tego jakoś strasznie dużo. Także co? Nie wiem, wydaje mi się, że wszystko omówiliśmy.
Podsumowując, możemy jeszcze podać nasze prywatne oceny.
Znaczy ja nie będę oceniać, no stary, co będziemy jakieś oceny, jakieś punkty.
Może tak.
Myślę, że to nie ma sensu. No.
Warto zobaczyć, warto zagrać.
Gra na pewno jest grą dobrą, na pewno nie można powiedzieć, że jest to ten sam poziom co Wasteland 2. Bo Wasteland 2 jednak oprócz tego, że miał w cholerę bugów, to jeszcze tam, gdzie nie miał tych bugów, wcale nie był jakiś rewelacyjny. Natomiast Pillars of Eternity to jest gra, która w pewnym stopniu jakby sprostała oczekiwaniom, natomiast zdecydowanie przydałoby się jej, nie wiem, albo kilka milionów budżetu, albo kilka jeszcze miesięcy spędzonych nad developingiem, żeby to bardziej dopracować.
No 4 miliony dolarów to sporo.
Niektóre jej aspekty aż się proszą, żeby je troszeczkę bardziej dopracować, ale nie zmienia to faktu, że gra dalej oferuje pewnie około 50 średnio godzin rozgrywki, sporo różnych questów, sporo miejsc do eksploracji, chociaż niektóre mapy też rzuca się w oczy, że są takimi typowymi zapychaczami, gdzie mamy po prostu na niewielkiej mapie upchanych, nie wiem, cztery grupki mobów i jakiś jeden żenujący quest typu zabij goblina.
No to prawda. Zabij 4 grupki mobów.
No, może jest troszeczkę nierówna, ale jako całość myślę, że jednak ocenić ją należy pozytywnie. Na pewno nie dałbym jej 10 na 10, tak jak niektórzy i chwalić Boga, że o wreszcie idealne RPG i tak dalej, no bo to jest, nie wiem, albo ktoś nie grał, albo jest nierzetelny, albo po prostu jest nie wiem, jakiś opłacony.
<laughs> Opłacony pewnie.
Ale <laughs> być może połowa tego budżetu z crowdfundingu poszło na recenzentów.
Może. Może.
Ale no, nie można powiedzieć na pewno, że jest to produkcja zła. Jest to produkcja udana i na pewno osoby, które lubią takie oldschoolowe RPG, spędzą przy niej sporo, sporo fajnego, mile spędzonego czasu.
Zwłaszcza, że gra nie jest łatwa. Nie jest taka stricte łatwa.
No zależy od poziomu trudności. No jeżeli podkręci się ten poziom trudności, to faktycznie jest Trudna, chociaż też tutaj ta pewna nierówność jest obserwowalna. Bardzo trudno jest na początku, ale w pewnym momencie, jak już się rozkręcimy, zdobędziemy trochę dobrych itemów, dopracujemy naszą strategię i buildy, to zaczynamy trochę przechodzić jak przez masło, nawet na tym najtrudniejszym poziomie trudności. Także co? To chyba będzie na tyle.
Tak jest.
Jeśli macie jakieś uwagi czy pytania, zapraszamy do komentarzy. Możecie też obejrzeć nasze dwa gameplaye, które nagraliśmy z tej gry Pillars of Eternity. Zamieścimy do nich linki. Tam jest takie dłuższe gadanie z prezentacją gameplayu i z głębszym omówieniem systemu. A póki co będziemy kończyć. Do usłyszenia, pozdrawiamy.
Dziękuję wam bardzo za uwagę.